Zobaczymy.
jeden zero do nas!
Masz szczęście!
Cike, cake, cike, cake! Hej, hej, hej! Cike, cake! Cike, cake! Cike, cake, cike, cake! Hej, hej, hej!
Wieczorek Bogdan z Las Vegas.
Czyli?
Sławików.
Dawid Mierzwa, kowboj z Dzikiego Zachodu z Las Vegas, Roszowickiego Lasu. Michał Mierzwa z Las Vegas, Michael Jackson przebranie, o tak, muzykant.
Mnich Olaf Spolana, Las Vegas.
Bębnista Morawin Dawid, jak co roku, również z Las Vegas, jak cała ekipa dzisiaj.
Waltornia, Damian Swolana, chorąży, bo awansowałem. Las Vegas oczywiście.
Ministrant Peter, Józef poszedł do komunii. No i jeszcze Grom.
To jest Las Vegas.
Z Las Vegas.
Cyganka Adam Jurecki z Las Vegas.
Andrzej Zadiobła, nie z Las Vegas.
Michał Kiszka, śmierć z Las Vegas.
Robert Parys, policjant z Las Vegas.
Damian Zuber, ksiądz z Las Vegas.
Robert Doleżałek, rolnik, też z Las Vegas. W tym roku plony będą ubojne.
Rolnik do wzięcia.
Mateusz Kordula, doktor Molesta, również z Las Vegas.
Wieczorek Patryk, strażak, również z Las Vegas.
Omarita Ziołową z Las Vegas, Las Palmas.
Marek Kostka i Bertolt, Las Vegas, Roszowicki Las.
Narobimy wam marasu.
Nieprzespana noc i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki. I znowu nieprzespana noc i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki.
To chyba już ostatni raz, abyście o nas pamiętali.
Dzisiaj z wami.